Amen. Ad maiorem Dei gloriam. W jubileuszowym roku ignacjańskim, który w Kościele przeżywamy na przełomie 2021 i 2022 roku, w tych naszych spotkaniach pod tytułem Ignacjańskie Cinquecento chcemy pochylić się nad ważnymi sprawami. Z jednej strony ten jubileusz zaprasza nas, by odkrywać osobę świętego Ignacego Loyoli, ale nie chodzi o to przecież, by pogłębiać jego życiorys, ale zobaczyć całe to dziedzictwo, spuściznę duchową, jaką zostawił Kościołowi. W ostatniej naszej odsłonie, można sobie poklikać na kanale YouTube, mówiłem o ćwiczeniach duchowych. I dzisiaj chciałbym pójść troszkę dalej i pokazać jedno z takich ćwiczeń duchowych, podstawowych, jakim jest rachunek sumienia. Dlatego tytuł naszego odcinka, spotkania to Ignacjańskie rachunki. Nie porachunki, ale ignacjańskie rachunki. Dla wielu z nas rachunek sumienia kojarzy się oczywiście z przygotowaniem do spowiedzi i dobrze się kojarzy, bo rzeczywiście, żeby się dobrze przygotować do spowiedzi sakramentalnej, warto zrobić dobry rachunek sumienia. Ale Ignacy wprowadza to ćwiczenie jako modlitwę, która ma pomóc człowiekowi odkryć działanie Boga w jego życiu, odkryć jego miłość i próbować na tę miłość odpowiadać. Niefortunne jest to słowo rachunek. Nam to się kojarzy może z matematyką, dla wielu matematyka niestety to zmora szkoły czy matury. Rachunki kojarzą nam się z księgowością, z podejrzliwością, z jakimś szukaniem dziury w całym. Ale to słowo rachunek znaczy może co innego. Chodzi o egzamin. Znowu egzamin to nie sprawdzian, ale egzamin, tak jak idziemy do lekarza, jest to badanie, sprawdzenie, czy właśnie dobrze funkcjonuje. Jest to patrzenie, przypatrywanie się. Ja ostatnio byłem na egzaminie, na badaniu wzroku i pani powiedziała, że jest wszystko dobrze. To znaczy jest niedobrze, ale nie ma pogorszenia. A więc wyszedłem zadowolony, że stan oczu, choć potrzebuję okularów i innych zabiegów, nie pogorszył się, a więc ten rachunek, to badanie, ten egzamin dał mi wiele zadowolenia.
Święty Ignacy uważał, że rachunek sumienia to ćwiczenie, jest ćwiczeniem podstawowym. Często mówił, że ci, którzy nie mają predyspozycji, żeby odbyć całe ćwiczenia duchowe, warto im ich zostawić z tym doświadczeniem robienia rachunku sumienia. I znamy z historii naszego zakonu też takie anegdotki, że święty Ignacy zwalniał swoich współbraci z racji obowiązków czy innych, zdrowia, z różnych ćwiczeń duchowych, ale nigdy nie zwalniał z rachunku sumienia. Uważał, że jest to ćwiczenie, które trzeba wykonywać codziennie, czy nawet dwa razy dziennie. W domach formacji, to zdradzam pewne tajemnice, używamy tradycyjnie jeszcze dzwonki. I dzwonki są najczęściej dwa, czyli w południe, w okolicach południa i wieczorny dzwonek. Są to dzwonki właśnie na rachunek sumienia, które przypominają zakonnikom, że już czas zrobić rachunek sumienia. Dzwonki też używamy, gdy jesteśmy wezwani, by czuwać przy umierającym. Też jest wtedy dzwonek. Jest takie powiedzonko włoskie, <laughs> jeszcze a propos anegdotek i takiego długiego wstępu do naszych rozważań. Jest takie włoskie powiedzonko, rymowanka. Prima si lascia esame di coscienza, poi la preghiera personale, poi l'Eucaristia, alla fine si lascia la compagnia. Dobrze, chyba nie było rymu. Zróbmy to z rymem, czyli najpierw się opuszcza di coscienza esame, potem się opuszcza preghiera personale, już mamy rym, potem się opuszcza codzienną mszę świętą, l'Eucharistia, alla fine, na koniec opuszcza się la compagnia, czyli Towarzystwo Jezusowe. To powiedzonko mówi, że właśnie ten rachunek sumienia najczęściej nam też ucieka w naszej codzienności, bo jest wiele trudów przy tym ćwiczeniu. Ono na pozór wydaje się łatwe, a wymaga rzeczywiście jakiejś staranności, uważności. Szczególnie w naszych czasach, gdy coraz bardziej widzimy, że jest taka trudność w życiu duchowym. Jak odkryć moją drogę życia duchowego, do czego Pan Bóg mnie zaprasza. Nie radzimy sobie z naszymi emocjami, nie radzimy sobie z podejmowaniem decyzji, nie radzimy sobie z wezwaniami życia. A więc to ćwiczenie, rachunek sumienia, wydaje się jak najbardziej na nasze czasy. Jest to ćwiczenie, które pozwoli nam uporządkować nasze życie.
Wróćmy jeszcze do nazwy. Długi wstęp. Wróćmy do nazwy Rachunek sumienia i przynajmniej spójrzmy na tytuły publikacji różnych na temat duchowości ignacjańskiej, a przede wszystkim na temat rachunku sumienia, bo te tytuły książek, które napisali moi współbracia, one oddają, czym ten rachunek sumienia jest. A więc znowu jeszcze spróbujmy oswoić się z tą nazwą rachunek sumienia. Rachunek sumienia, jak codziennie ulepszać siebie, relacje z Bogiem i z drugim człowiekiem. Znalazłem taki tytuł książki, czyli codzienne ulepszanie siebie, relacji z Bogiem i z drugim człowiekiem. Inna publikacja, Rachunek sumienia, kwadrans dla duszy. A więc mamy już podpowiedź, o czym jest to ćwiczenie. Inna publikacja, Ignacjański rachunek sumienia, więc dodajemy słowo ignacjański, żeby pokazać specyfikę tego ćwiczenia. Rozpoznawaj, na którą stronę pociągana jest twoja dusza. Przeciągana jest twoja dusza. Rozpoznawaj, na którą stronę przeciągana jest twoja dusza. Troszkę skomplikowane. Idziemy dalej. Kwadrans prawdy w miłości. Kwadrans prawdy w miłości. Rachunek sumienia. Kolejna publikacja. Prosta modlitwa, która zmienia życie. To jest taki tytuł, który zachęca. Lubimy zmiany w życiu. Prosta modlitwa, która zmienia życie. Czy wreszcie kwadrans szczerości. I w końcu kwadrans miłości, czyli modlitwa rachunku sumienia. Kwadrans miłości, czyli modlitwa rachunku sumienia. Widzimy, jak moi współbracia próbują właśnie nazwać to ćwiczenie ważne, żeby rzeczywiście oswoić nas, że chodzi tu o prawdę, o miłość, o szczerość, o zmianę życia. Przejdźmy może do źródeł, czyli ćwiczeniach duchowych. Święty Ignacy opisuje dwa rachunki sumienia, dwa ćwiczenia, które nazywa rachunkami sumienia. I zacznijmy od tego, który on nazywa, że to jest codzienny. Znowu mamy problem z nazewnictwem, bo my inny nazywamy codzienny. Ale ten rachunek sumienia jest ciekawą propozycją, prostym ćwiczeniem, które pozwoli nam rzeczywiście konkretnie pracować nad wadami, nad konkretnymi grzechami, słabościami. To ćwiczenie jest naprawdę do odkrycia i do realizowania w życiu. Szczegółowy rachunek sumienia.
Święty Ignacy mówi, że są trzy czasy, trzy terminy przeżywania tego rachunku sumienia w ciągu dnia, tej modlitwy. Pamiętajmy, że wracam ciągle do tego, że rachunek sumienia jest modlitwą. A więc rano po przebudzeniu ustalam cel, nad czym chcę pracować, na co chcę zwrócić uwagę, nad jaką słabością, wadą, trudnością, grzechem. I potem mówi, że jest drugi termin po posiłku południowym, przypomnieć sobie, ile razy uległem tej ułomności, uległem temu grzechowi, od rana aż do tego posiłku. I na grafice, którą zaraz zobaczymy, bardzo prosta grafika, odznaczam na górnej linii, ile razy kropkami czy kreseczkami, ile razy upadłem, czy miałem tę trudność. I trzeci czas to jest po ostatnim posiłku. Znowu przypominam sobie czas od południowego posiłku aż do kolacji i na drugiej linii zaznaczam, ile razy upadłem w tę wadę, grzech, słabość. I tak wypełniam cały ten tygodniowy grafik. Ignacy podpowiada jeszcze, żeby nauczyć się, że w sytuacji, gdy przeżywam właśnie wpadam w ten grzech, czy wadę, czy jakąś słabość, uczynić gest położenia sobie ręki na piersi, na sercu. I mówię, że nawet można robić to publicznie, bo mało kto będzie wiedział, o co chodzi. A to ćwiczenie, że ja nie tylko myślę i pracuję duchowo, ale także moje ciało angażuję, ono niejako przypomina mi o tym, że ta praca duchowa następuje. A więc ten gest położenia ręki na sercu w sytuacji w ciągu dnia, gdy uświadamiam sobie, że upadłem w tę słabość, wadę czy grzech. Dalej święty Ignacy mówi, porównaj linię z jednego dnia, górną z dolną, czy jest więcej, mniej, przypatrz się temu. Potem mówi, zrób zestawienie kolejnych dni. Też dużo ciekawych informacji. A potem mówi, porównaj karteczki z różnych tygodni, jeżeli ciągle pracujesz nad tą samą wadą, czy nad tym samym grzechem. Gdy widzimy tę grafikę, to Ignacy sugeruje, żeby D, te duże to oczywiście jest niedziela, a potem kolejne dni. On nie rozróżniał ich na poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, tylko pisał małe D, żeby po prostu uprościć całą procedurę. Mianowicie te linijki są coraz krótsze. Dlaczego tak Ignacy robi? Bo Ignacy od razu tą grafiką nas zachęca i mówi, że gdy podejmuje już taką pracę duchową, to będą od razu rezultaty. Będzie łatwiej, będzie mniej tych słabości, wad czy trudności, które przeżywam. Oczywiście tej kartki nie podpisujemy, nie piszemy, że pracuję nad tą słabością, żeby nie wpadła w niepowołane ręce. A więc jest to tylko informacja dla mnie. Taka anegdotka, która krąży w historii zakonu jezuitów i historii Ignacego, że po śmierci w jego pościeli znaleziono wiele takich karteczek. Bo święty Ignacy cały czas pracował nad sobą, cały czas starał się rzeczywiście pogłębiać swoją relację z Panem Bogiem i taką prawdę o sobie odkrywać każdego dnia na nowo. A więc to ćwiczenie nazywamy rachunek sumienia szczegółowy. I teraz drugie ćwiczenie, które jest bardzo rozpowszechnione też i co my nazywamy codziennym rachunkiem sumienia. Ignacy nazywa go rachunek sumienia ogólny, ogólny, czyli generalny, czyli inaczej całościowy rachunek sumienia. I to ćwiczenie składa się z 5 punktów. Przeczytajmy sobie te punkty, one mogą nas troszkę zaskoczyć, choć są bardzo proste. Pierwszy punkt. Złożyć dziękczynienie Bogu Panu naszemu za otrzymane dobra. Drugi punkt. Prosić o łaskę poznania naszych grzechów i wygnania ich z siebie. Trzeci punkt. Zażądać od swojej duszy rozliczenia w porządku poszczególnych godzin czy okresów dnia, poczynając od momentu przebudzenia aż do chwili tego rachunku. Najpierw co do myśli, potem co do słów, wreszcie co do działania. Czwarty punkt. Prosić Boga, Pana naszego, o przebaczenie naszych słabości, czyli win. Piąty punkt. Podjąć decyzję o dokonaniu poprawy za Jego łaską. Na koniec odmówić Ojcze Nasz. 5 punktów prostych do zapamiętania. Natomiast Ignacy proponuje, żeby ten przegląd dnia, który się dokonuje na tej modlitwie, dotyczył trzech tych przestrzeni naszego życia, czyli myśli, słowa i działania. Dobrze, to jest to ćwiczenie, prosto to wygląda na schemacie. Natomiast kilka jeszcze uwag, które pomogą nam lepiej wejść w tę modlitwę. Trzeba po prostu zacząć ją próbować robić. Wróćmy do tego określenia, które widzieliśmy w tych różnych jezuickich publikacjach. Wielokrotnie powtarzało się słowo kwadrans, kwadrans szczerości, kwadrans prawdy, kwadrans wolności. Kwadrans, czyli 15 minut.
Na tę modlitwę Ignacy mówi, że trzeba poświęcić 15 minut, nie mniej, nie więcej, 15 minut. Dlaczego Ignacy w ogóle proponuje kwadrans, 3 kwadranse, czy w wielu ćwiczeniach właśnie 15 minut jest dla niego takim czasem najbardziej wartościowym w ćwiczeniu duchowym? Chyba odpowiedź jest bardzo prosta, mianowicie za czasów Ignacego nikt nie miał zegarka, aby sobie samemu odliczać czas, a czas odliczały zegary z wieży kościelnych, które najczęściej właśnie wybijały kwadranse. A więc łatwo było sobie ten czas 15 minut jakoś odmierzyć. Nie trzeba było mieć klepsydry, czy nie trzeba było się pytać, która jest godzina. Wystarczyło być w zasięgu wieży kościelnej. Jak te 15 minut podzielić na te 5 punktów? Co 3 minuty, po 3 minuty na każdy punkt? No chyba nie o to chodzi. Moja podpowiedź pierwsza jest taka, że więcej czasu poświęćmy na te trudniejsze punkty. Może dla mnie na początku trudniejszym punktem będzie dziękczynienie za to, co się dokonało w ciągu minionego dnia, bo jest mi trudno dostrzec dobro w moim życiu, w mojej historii, a więc wtedy poświęcę więcej czasu na ten punkt. Może w przyszłości będzie łatwiej, a więc wtedy ten czas będzie krótszy, a więcej czasu poświęcę na inne punkty tego duchowego ćwiczenia, którym nazywamy właśnie rachunek sumienia. Ktoś powie, mam monotonne życie, no ciągle będę patrzył na to samo, co się dzieje każdego dnia, to samo, te same osoby, te same sytuacje, ten sam rytm. Co mam z tym robić? Właśnie, to jest dar. Monotonia jest darem, który pozwala nam wejść głębiej. Właśnie przez to, że pewne osoby, sytuacje, spotkania, wydarzenia się powtarzają, będzie mi łatwiej porównywać dzień do dnia i zrozumieć lepiej moje życie. A więc argument monotonii jest argumentem na tak, a nie na nie. Na co zwracać uwagę? No zwracamy uwagę na rzeczy ważne. A więc nie ma sensu zwracać uwagi dlaczego na śniadanie wziąłem sobie jogurt porzeczkowy, a nie truskawkowy i nad tym będę się zastanawiał. To jest nieważne. Zajmujmy się sprawami ważnymi. Coś, co mnie w ciągu dnia w szczególny sposób poruszyło. Co zwróciło moją uwagę. A może właśnie, że były jakieś wydarzenia, które lekceważę i nie zwracam na nie uwagi. A więc tym się zajmujmy, a nie zajmujmy się banalnymi rzeczami odruchowymi, które naprawdę nie mają większego znaczenia dla naszego życia duchowego. Kiedy robić taki rachunek sumienia? No, podpowiadamy, że wieczorem. Wieczorem to nie znaczy nie wtedy, kiedy już padam z nóg i zasypiam. Niech to będzie dobry czas, te 15 minut dobrego czasu, gdzie mogę rzeczywiście się wyciszyć, spotkać z Panem Bogiem.
Pomocą jest regularność, a więc mówimy, że to jest ćwiczenie codzienne, najlepiej w tym samym miejscu, o tym samym czasie, o tej samej porze, bo wtedy jest mi łatwiej rzeczywiście wejść w pewien rytm daru modlitwy. I pamiętajmy, że to jest modlitwa, a więc niech to będzie ćwiczenie, które robię z szacunku do Pana Boga, z szacunku do siebie, do swojego życia. I na koniec może jeszcze taka podpowiedź z jednych z tych książek naszych mądrych jezuitów, współbraci moich. Krótkie 5 punktów rachunku sumienia, już żeby lepiej zapamiętać, to dwóch amerykańskich jezuitów zebrało te 5 punktów w następujący sposób. Dziękuję Ci, pomóż mi, kocham Cię, przepraszam, bądź ze mną. Amen. Ad maiorem Dei Gloriam. Subskrybujemy kanał. Pod filmem znajdziecie te treści też, linki odpowiednie też do kontaktu ze mną. Kto ma pytania, wątpliwości, przygotowujemy kolejne odcinki, także PIO, czyli pytania i odpowiedzi. Amen.